Witam Was serdecznie w nagraniu o afirmacjach osobistych. Najprawdopodobniej, jeśli tu jesteś, to wiesz, czym jest afirmacja. W najprostszy sposób, pokrótce, afirmacja to jest zdanie twierdzące, które powtarzamy wielokrotnie, przepisujemy, a w mojej wersji słuchamy, aby zaczęło działać na naszą podświadomość i sprawiło, wypełniło to, czego potrzebujemy, czego szukamy. Czyli w afirmacji mówimy: ja jestem szczęśliwa, bogata, zakochana w związku albo pewna siebie, spełniona, kobietą sukcesu. Mówimy naszą afirmację w czasie teraźniejszym przede wszystkim, czyli nie mówimy na przykład ja będę bogata, bo wtedy afirmujemy, że będziemy przed tą obfitością i dobrobytem, czyli ja w przyszłości kiedyś będę bogata, a nie teraz. Mamy przyciągnąć do siebie stan, w którym jest ta obfitość, czyli mówimy w teraźniejszości, ja jestem. Drugą taką bardzo ważną cechą w afirmacji jest to, że nie mówimy przez nie. Nie mówimy ja nie jestem chora, czy ja nie jestem biedna. Mówimy ja jestem zdrowa. Ewentualnie, jeśli to jest za dużo na początek, mówimy zdrowieję. Leczę się. Um, afirmacje wydają się być wszędzie i dostępne. I czasami dzieje się tak, że powtarzamy coś długo i niby nawet zaczynamy to czuć, ale jakoś to nie działa. Ja w mojej pracy z afirmacjami odkryłam, że tak naprawdę warto nie tylko adresować to, co chcemy osiągnąć, ale adresować ten obszar, który powoduje, że tego nie mamy, czyli naszą blokadę, blokujące przekonanie, które stoi przed, stawia mur pomiędzy nami a tym, czego pragniemy. Ja mam na przykład takie doświadczenie, że jak byłam sama z małym dzieckiem na końcu świata, w Malezji, to nie wierzyłam w to, że mogę kogoś poznać. Zwyczajnie nie wierzyłam, że samotna mama gdzieś w Azji, na końcu świata w jakiś sposób może znaleźć bratnią duszę. I to ten brak wiary był taką moją główną przeszkodą przed tym, aby to się spełniło.
To ten brak wiary um, trzeba było zaadresować w afirmacji. Afirmacje działają na nasze blokady w podświadomości, na to, co ukrywa się poza naszymi rozumowymi przekonaniami. Po pierwszy poziom to nasze umysłowe przekonanie, że się nie da, a drugi poziom to nasze emocje z tym związane, że może jestem niewystarczająco atrakcyjna, albo niewystarczająco mądra, albo w jakiś inny sposób wystraszona przed kolejnymi związkami. Tak się czasami dzieje, kiedy poszukujemy miłości, a zdarzyły się mocne i bolesne rozstania czy zdrady i gdzieś tam na poziomie emocjonalnym blokujemy się przed tym kolejnym otwarciem i zaufaniem. To te blokady, to te blokady i na poziomie naszego umysłu, i na poziomie naszego serca ja adresuję w waszych osobistych afirmacjach. Afirmacje odmieniają nasze wątpliwości, powtarzając, szepcząc sobie do ucha, że nie tylko możemy mieć to, co chcemy, ale to już jest, my zaczynamy się z tym łączyć. Afirmacje zapraszają nas do czucia się dobrze. Są taką naszą energetyczną drogą, takim połączeniem pomiędzy tym, gdzie teraz jesteśmy, budujemy sobie połączenie z tym, gdzie chcemy być. To połączenie jest zbudowane przez emocje, wibracje. Emocje, które towarzyszą nam, gdy słuchamy, bądź odczytujemy, bądź przepisujemy nasze afirmacje. To te emocje pracują dla nas, to one przybliżają nas do wymarzonego celu. Nie ma znaczenia, jakie są te blokujące myśli. Nie ma też znaczenia, jak wiele ich jest, bo wszystkie możemy zaadresować w jednej afirmacji. I afirmacja może je zmienić. Jest jedną z tych technik działania na naszą podświadomość, a tam ukrywają się te nasze blokady. Głęboko ukryte przekonania i czasem uświadomione, czasem ukryte. Czasem zdajemy sobie sprawę, jakie myśli i jakie przekonania nas blokują, a czasem jest to dla nas obszar nieznany. To już jest moja robota, żeby na konsultacji z Wami odszukać, co tam się kryje tak naprawdę, co się wydarzyło, co narosło przez lata, co powoduje, że do miłości, do sukcesu, do pieniędzy czy zdrowia nie możemy dojść. Um, W afirmacji my też podejmiemy, podejmujemy pewną decyzję, my obieramy kierunek tego, gdzie idziemy, w którą stronę się zbliżamy. Bardzo często na co dzień dużo czasu poświęcamy na to, co jest, jak jest, jakie są te nasze warunki zewnętrzne, jaka jest ta, ta nasza rzeczywistość. Bardzo często dużo czasu poświęcamy na to, co było, co nie wyszło, co się nie udało. Czasami te nasze rany rozdrapujemy latami. A w afirmacji my zwracamy się w inną stronę. Zwracamy się do tej idealnej wersji przyszłości i jeszcze decydujemy, że udajemy się w tamtą stronę, że my tam teraz idziemy. No i technicznie. Technicznie te moje afirmacje, one są nagraniami. Zazwyczaj praca z afirmacją jest pracą ze słowem pisanym przez czytanie, odczytywanie, powtarzanie, przepisywanie. Ja zapraszam do pracy z głosem. Zapraszam do e, słuchania, do słuchania tego podszeptu, który nam będzie mówił i przypominał o tym, co ma być. I bardzo serdecznie zapraszam do nagrywania afirmacji samodzielnie, własnym głosem, żeby jeszcze mocniej wpłynąć na podświadomość. Wyobraźcie sobie, że mówicie sobie, że coś będzie do siebie. Ta podświadomość bierze to wtedy jeszcze szybciej i jeszcze silniej. A jak to jest, że afirmacja działa na naszą podświadomość? Wyobraź sobie, jak słuchasz codziennie swojego głosu, który mówi, że coś jest dla ciebie możliwe i że wszystko, czego pragniesz, jest dostępne. Podświadomość ufa. Ona zmienia to, co jest niesprzyjające. A dlaczego? Bo podświadomość tak działa. Wdarły się nam tam przekonania z wydarzeń, które nas spotkały, które nas ukształtowały, z takich wydarzeń z silnym, em, energetycznym, emocjonalnym powiązaniem. Wdarły się nam tam do tej podświadomości przekonania słów, które ludzie do nas i o nas mówili. Wzięło się to z tych słów, które my wzięliśmy do siebie. Afirmacja to świadome wybranie i zdecydowanie, co ja chcę słyszeć, gdzie ja chcę się udać, co ja chcę do siebie mówić. Moje osobiste afirmacje mają tak na od pół strony do dwóch stron zazwyczaj, co tworzy od kilku do kilkunastu minut.
Można ich sobie słuchać rano, przygotowując się do dnia, żeby się pozytywnie nastawić. Wieczorem, dla uspokojenia. W drodze do pracy, w samochodzie, sklepie, na spacerze. Często jest tak, że my naprawdę nie mamy czasu w tym naszym dniu zaganianym dzieci, praca, dom, żeby zająć się sobą, rozwojem osobistym i swoją przyszłością. Ja proponuję pracę z afirmacjami, w której możemy robić coś innego, a jednocześnie zajmować się sobą i swoją przyszłością, na przykład prowadząc samochód, jadąc codziennie rano do pracy. Ważna uwaga przy pracy z afirmacją osobistą. Afirmujemy do momentu, w którym zmieni się to nasze podskórne, ukryte myślenie. Czyli to, co chowa się w podświadomości. Kiedy uwierzymy, tak poczujemy w pełni, że to będzie, że to już jest za zakrętem, wtedy możemy zostawić naszą afirmację. Mm. Często zdarza się tak, że przychodzicie do mnie po afirmacji osobistej dwa, trzy miesiące później i opowiadacie, no ja jakiś tam czas temu to już przestałem, przestałam sobie słuchać, bo jakoś tak wyszło. No i teraz odsłuchałam znowu i się okazuje, że wszystko się spełniło. To jest naturalne działanie afirmacji. Słuchamy codziennie, skupiamy się codziennie. W pewnym momencie ona zaczyna nam tak, mm, no, może nie to, że przeszkadzać, ale zaczyna przestawać być potrzebna. W tym momencie można ją spokojnie odłożyć, bo to znaczy, że tak naprawdę już się zadziało. To znaczy, że już nie musimy się programować i zmieniać tej naszej podświadomości, że to już się stało. I wtedy po jakimś czasie, jak sobie do tego wracamy, okazuje się, że spełniło się. Ta pewność, to poczucie, że już będzie, albo to naturalne odpuszczenie, że już nam nie jest potrzebne, to są nasze cele pracy z tą techniką. Afirmacja jest techniką, która ma nas przybliżyć jak najbardziej to możliwe w stronę naszego celu. Zdarza się, że zamiast połączyć nasz z naszym, z naszym celem bezpośrednio, czyli zbudować ten nasz energetyczny, emocjonalny most od teraz do wymarzonej przyszłości, zdarza się, że afirmacja zaprowadzi nas do kolejnego poziomu, do kolejnej warstwy, którą musimy zdjąć, przepracować, odkryć, aby dojść do tej wymarzonej przyszłości. Ale to też jest praca afirmacji, to też jest bycie na tej drodze, czyli dojście do kolejnego etapu i przywołanie tego etapu, przywołanie tej gotowości, aby kolejną warstwę zdjąć, kolejną warstwę, która oddziela nas na naszej drodze do celu.
O wszystkich zasadach, tak szczegółowo o afirmacjach, jak one powstają, można posłuchać w podcastach. Ja myślę, że to są takie pierwsze podcasty od, od, od jednego do dziesięciu. Jak wygląda ta praca technicznie? Technicznie mamy konsultację, mamy pisanie i nagranie. Konsultujemy się najpierw. Konsultacja jest tak samo ważna jak sama afirmacja. I bardzo często samo spotkanie już wiele zmienia. Zdarzało się, że omówienie tematu, um, uświadomienie sobie blokady powodowało, że ona odchodziła. Zdarzały się na przykład sytuacje, że ktoś przychodził <laughs> i chciał um, posiadać własny samochód i to zdążyło się wydarzyć, zanim powstała afirmacja, już po samej konsultacji, bo konsultacja też ma moc. Wtedy odkrywamy, co nas oddziela. Mm. Praca z blokadą, ograniczającymi przekonaniami w naszej podświadomości ma też kilka poziomów. Na konsultacji pewne rzeczy możemy już przepracować, uświadomić sobie, umysłowo odkryć. Afirmacje będą je dalej ściągać, utrwalać to, żeby to przekonanie się zmieniło. Jeśli nie masz pewności, nad czym teraz chcesz pracować, ale wiesz, że potrzebujesz zmiany i, i chcesz, żeby to życie wyglądało inaczej, nic się nie martw. Po to właśnie są konsultacje. Po to, aby odszukać. To jest moja praca, aby odszukać, co teraz jest najważniejsze, co teraz najbardziej Ciebie blokuje. Um, na początek wystarczy, że potrzebujesz zmiany. A jeśli chcesz trochę sobie to odkryć i przygotować się do konsultacji, to ja zapraszam, na dole strony jest takie zadanie, które można sobie ściągnąć. To zadanie zajmuje pięć minut i wskazuje, co jest teraz najważniejsze, jakie obszary życia wymagają w tej chwili uwagi. Nie ma konieczności, aby to zadanie zrobić przed konsultacją, natomiast um, jeśli czujesz taką potrzebę, żeby wiedzieć trochę więcej, co i jak w tej chwili się dzieje w Twoim życiu, warto sobie takie zadanie wykonać. Konsultacja to od pół godziny do dwóch godzin spotkania, czasem to są dwa spotkania. Te spotkania odbywają się online. Omawiamy sobie tam wszystko, co się dzieje i co się działo w tych obszarach, na które piszemy afirmacje. Jakie szukamy schematów, wydarzeń, osób, które wpłynęły na aktualny stan rzeczy. Rozmawiamy o wyzwaniach, o emocjach. To ty decydujesz, jak szczegółowo rozmawiamy. Tak naprawdę to nie do końca istotne są te szczegóły, co się wydarzyło, kto co zrobił. Najważniejsze są nasze przekonania i to, co myślimy o tym, co się wydarzyło, dlaczego to się wydarzyło.
Technicznie, jeśli się zgadzasz, to ja nagrywam nasze spotkanie. O nagranie pomaga mi wtedy pisać. Po prostu mam Twoje słowa i, i mogę ich odsłuchać, przygotowując afirmację, żeby była ona jak najbardziej Twoja. Oczywiście wszystkie nagrania usuwam od razu po napisaniu. Kolejny obszar to pisanie. Na ten etap ja sobie zastrzegam nawet do pięciu dni roboczych, natomiast tak naprawdę piszę od razu. Piszę od razu, najpóźniej następnego dnia, żeby być w tej energii, żeby, żeby być jak najbliżej Ciebie w tej Twojej historii, żeby móc Cię po prostu poprowadzić kawałek dalej, przejść z Tobą kawałek dalej razem do kolejnego, kolejnego etapu na tej drodze. Mm. Więc zastrzegam sobie do pięć dni, ale staram się pisać jak najszybciej. Samo pisanie, w zależności od obszarów, to są, to jest tak do dwóch, czasami trzech godzin, a, a te dni zastrzegam sobie po to, żeby mm, mieć też swój czas na wenę i na tą pewność, że, że to, co przygotuję, jest dla Ciebie dobre, najlepsze, co ja mogłam zrobić. Mm. Po napisaniu kontaktujemy się, ja przekazuję tekst i to jest czas na to, żeby poczytać, zobaczyć, czy coś zgrzyta, zobaczyć, czy coś wybija cię z pozytywnego samopoczucia. Na przykład napiszę um, kocham i akceptuję swoje ciało całkowicie, a ty jeszcze dziś nie jesteś um, w gotowości do tej miłości do ciała. Możemy sobie wtedy zmienić na um, kocham i akceptuję moje ciało bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. Prawda? Każdy temat możemy zaadresować na różnym poziomie, w zależności od tego, jak jest dziś, jak się z tym czujesz. Dlatego tekst warto, żeby przeczytać go mm, nawet krytycznie, poszukać tego, co mi tam nie brzmi, żeby nasz umysł przy odsłuchiwaniu afirmacji nie robił nam ale. To chodzi o to, żeby to płynnie sobie wpływało powolutku w naszą podświadomość. Po omówieniu, po poprawkach, czasem po dodaniu czegoś, bo okazuje się, że w czasie pomiędzy konsultacji a pisania przyszło coś jeszcze, co, co chcesz, aby zostało ujęte w afirmacji. Po tym procesie jest czas na nagranie. Tutaj jest moja praca, edycja, zgranie muzyki. Muzykę zawsze kupuję legalnie. Dobieram do Twojej energii albo do energii afirmacji lub tego, co przyciągamy.
No i też na tym etapie oczywiście zastrzegam sobie dwa, nawet do trzech dni roboczych, natomiast jak zwykle <laughs> staram się to zrobić jak najszybciej, ale też jak najlepiej. Nie chcę, żebyście czekali na swoje nagrania. Chcę, żeby one pracowały dla Was mm, najszybciej, jak to jest możliwe. No i zawsze z całego serca zachęcam do tego, aby nagrać samodzielnie. Większość osób, które do mnie przychodzą, słucha sobie na zmianę. Słucha sobie, bo inne rzeczy słyszy, kiedy, kiedy to jest moim głosem, inne rzeczy słyszy, kiedy to jest swoim głosem. Natomiast warto spróbować mówić do siebie, do swojej podświadomości swoim głosem. Afirmacje można przepisywać, można odczytywać, można z nimi pracować na każdy sposób, jaki Wam przyjdzie do głowy. Ja proponuję ten e, najłatwiejszy z słuchaniem, e, bo to można zrobić zawsze, robiąc, wykonując jakieś inne czynności. Moi drodzy, serdecznie zapraszam po afirmację tych produktów, <laughs> tych produktów. Podzieliłam to na takie cztery różne, różne afirmacje, w zależności od tego, jak dużo obszarów chcielibyście zaadresować. Jeśli to jest jeden temat, to pracujemy około pół godziny, afirmacje mają około pół strony. Dwa, trzy tematy, pracujemy około godziny, cztery, pięć tematów, przygotowujemy się na pracę około półtorej godziny, no a sześć tematów wzwyż to już są dwie godzinki, często oddzielne dwa spotkania. Można umówić się bezpośrednio w moim kalendarzu. Natomiast jeśli nie ma terminów albo nie ma terminów dogodnych dla Ciebie, to ja zapraszam do wysłania mi maila po prostu z informacją, które afirmacje Cię interesują, na ile obszarów i jakie są dogodne dla Ciebie dni i godziny, a ja postaram się um, znaleźć ten czas, zrobić czas dla Ciebie. Pięknie dziękuję za wysłuchanie. Zapraszam serdecznie po afirmację. Dobrego dnia.